Cześć, witajcie, tutaj MineVenom, ze mną jest
Omcio.
i to jest no taki sobie filmik z Minecrafta, jak się nudzimy na serwerze i ogólnie powiemy wam, jak się fajnie bawić. No. I ogólnie, co robimy? <laughs> Po pierwsze, zamykamy drzwi. Po drugie, siedzimy do końca. Do końca odcinka. Dobrze.
Nie, ale coś trzeba sensownego wymyślić, bo to tak siedzieć, no to tak.
Ui, czekaj, bo ja tutaj muszę ustawienia.
O, oprowadzimy widzów jak po naszych domkach.
Dobrze. Tutaj jest dziwny magazyn.
Pokaż.
Nie wiem.
Drzwi są zablokowane przez ciebie, a skrzynie są Palczewskiego.
Tak. Tam jest droga do mojego pięknego pałacu. <laughs> Tutaj jest jakaś tam frytkarnia.
Nie, ale to jest taki nasz główny pokój chyba.
Tak, to jest dom Palczewskiego. Nie oglądaj. Bo to się niemiło skończy. Dziękuję. Dziękuję za tekst. Nie. Tak po prostu wygląda jego domek. Jest dziwny. Tak. Idziemy dalej.
Dobra, idziemy do twojego domku.
Tak. Teraz patrz na mnie. Pa, pa, pa. Czk, czk. Auć. <laughs> Jointy. Tu, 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 tu.
Czekaj, tu się zrobi, przecież można... O tak, no. I... O, jestem na dachu, jestem na dachu, jestem na dachu.
Będę pierwszy! <laughs> Jedz suchary. <laughs>
No dobra, mam opa, to i tak bym wszedł i tak, i tak, dobra.
No wiem.
Teraz idziemy do mojego domku. Oprowadź widzów po swoim.
Dobrze. To ty brać widzów po swoim. Ja cię będę kamerował. Ej, Homcio!
Nie?
Weź tutaj stań tak na moście na krawędzi.
No.
Chcę nakręcić twoją epickość. No weź.
Ale wiesz, że jak mnie walniesz, to ja się mogę polecieć.
Nie masz giema. Patrzcie.
To zaraz...
Oto Homcio. Swojej okazałości. XD. <laughs>
Otwieraj, no.
Nubskie drzwi. Tutaj jest brzydki hol. Idziemy dalej. Tutaj jest brzydki hol 2.
O.
Tutaj brzydki pokój 1. Idziemy dalej. <laughs>
Teraz idziemy na mój dach, idziemy na ten dach. Na dach, na dach.
Na dawki, na tak. Naszą.
Na dach.
No dobrze, dobrze. Dobrze, mister Bobrze. On zawsze musi w sufit walnąć głową, <laughs> żeby się tam wspiąć. Ała! Ała.
Bo inaczej się skończy właśnie tak, jak ty teraz skończyłeś.
Ała, ała, dostałem podłogą w głowę. Pozdro.
Wchodząc do góry, dostałeś podłogą w głowę.
Tak.
Gdzie ten klocek zniknął?
Nie, ja go zabrałem ze sobą. <laughs> Tam jest... Może zobaczą. Może nie.
Dom Łukasza.
Tak, tam jest dom Łukasza. Łukasza.
O, w ogóle wygenerowaliśmy nową mapkę i tak dalej.
To jest serwer ogólnie, którego wam nie podamy. A zresztą podamy, tylko że ma whitelistę.
No
Tak więc IP w opisie. Nie.
i tak go nie podasz.
No wiem. Czekaj, włączę kamerę, może będzie widać. Dobra, kończymy. Kończymy?
Cześć. Można kończyć.
Czekaj. Weź włącz swoją kamerę.
Ale u mnie będzie ciemno. Czekaj, ja tu muszę skej.
No i co, ale i tak nawet tego na nagraniu nie będzie pokazanego. <laughs> Co to za dupa? <laughs> A to twój łokieć. Weź pokaż swoją głowę. Chomcio. Chomcio. <laughs> Ej, no serio, Chomcio, gdzie ty jesteś? O, tu jest. No i zaświeć sobie na głowę. Bo widziałem tylko jakąś dupę różową.
Dobra, kończymy kręcić, czy już skończyłeś?
Kończymy. Cześć.
Cześć.